Jeżeli jest się w Hiszpanii i umie się po hiszpańsku, to satysfakcja z bycia w Hiszpanii wzrasta i to wzrasta wręcz w postępie geometrycznym, bo wszędzie, gdzie rozpoznają, że trochę się po hiszpańsku mówi, od restauracji począwszy po zwykłą rozmowę gdzieś tam z pielgrzymem Hiszpanem skończywszy, to jest to niewyobrażalna przyjemność właśnie rozmawiać z Hiszpanami. Zresztą zawsze miałem taką dziwną refleksję, że jak rozmawiałem z Hiszpanami po hiszpańsku, oni mówili, starali się mówić powoli, dokładnie, żebym ja ich zrozumiał, natomiast potem między sobą w drugim zdaniu mówili w takim tempie i w taki sposób, że ja już nie byłem w stanie ich zrozumieć, z czego oni sobie doskonale zdawali sprawę. Ale to było bardzo fajne, że oni byli w stanie, chcieli i robili to z wielką przyjemnością, dostosować się też do mnie i ze mną rozmawiać po hiszpańsku, mówiąc w cudzysłowie oczywiście moim hiszpańskim, to znaczy takim spokojniejszym, powolniejszym, pewnie prostszym, ale było to bardzo, bardzo przyjemne. Z tego miejsca oczywiście zachęcam wszystkich do uczenia się hiszpańskiego, bo no, nie ma fajniejszej sprawy niż Camino w Hiszpanii po hiszpańsku.